Pora teraz troszkę sobie pobawić. Mamy zagadkę do wygrania nawet za 10 tysięcy punktów. Ale to nie lada wyzwanie. Trzeba dokładnie znaleźć obrazek różniący się od pozostałych. A zatem 2 minuty na tą zagadkę macie właśnie na teraz. To jest ten czas, w którym możecie się dokładnie przyjrzeć i dzięki temu dobrze się zastanowić, pod którym obrazkiem jest inny. Od A do E, od 1 do 10. Mamy aż 50 obrazków, tylko jeden obrazek jest delikatnie inny. Wystarczy dobrze na spokojnie się przyjrzeć, aby to już wszystko mieć w głowie. Jeżeli już znacie to rozwiązanie, pod warunkiem, że macie, to wystarczy je wpisać poprzez mailem na adres mailowy kontakt@mjtvpolska@gmail.com, a w treść tego maila trzeba napisać słowo znam. I to powoduje, że to wy bierzecie w tym udział w naszej zabawie. Rozstrzygnięcie zagadki nastąpi w najbliższą niedzielę podczas programu na żywo Granie o Punkty. Także bawimy się codziennie w MJTV Polska bez wychodzenia z domu. Także na spokojnie można sobie przyjrzeć, na spokojnie. I wystarczy dobrze poczuć. No i jeszcze można sobie na spokojnie zastanowić. Oczywiście ja wiem, że niektórzy z Was mogą być zmęczone oczy, ale na to polega, że trzeba dokładnie się przyjrzeć. Na tym polega zagadka. Bo im więcej tych punktów, tym zagadka jest trudniejsza. Dlatego nie poddawajcie się. Po prostu wystarczy tylko chcieć. Szczera ochota otwiera wrota. No i zobaczymy, dla kogo to oczywiście będzie 10 tysięcy punktów. To dużo tych punktów. I kto już z tym poradził, trzymam mocno kciuki. I mam nadzieję, że to się uda. Szanowni Państwo. Pamiętajcie też, że pełny regulamin możecie znaleźć na naszej stronie internetowej MJTV Polska. Link macie w opisie. Macie zarówno regulamin do programu Granie o Punkty oraz granie o punkty tygodnia. Trzymam mocno kciuki i mam nadzieję, że Wam się to uda. Oczywiście rozstrzygnięcie, przypominam, najbliższa niedziela to już oczywiście rozstrzygnięcie, zgranie punkty tygodnia. Zapraszam Was serdecznie na program. Wszystkie te maile oczywiście są teraz dane pod Was.